Dzień dobry Państwu. Kiedy byłem dzieckiem, lubiłem oglądać Flintstonów, czyli kreskówkę o jaskiniowcach. Tam padł kiedyś dawno temu taki dowcip. Fred czyta gazetę i mówi: ukradziono kanał panamski. A Barney się go pyta, jak to możliwe, żeby ktoś ukradł kanał panamski. A Fred mu odpowiada, wynieśli go w długiej, wąskiej walizce. Dzisiaj nie będziemy jednak mówić o fikcyjnych geniuszach zbrodni, bo ci prawdziwi nam wystarczają. To, co widzicie na ekranie, jest wodospadem, który ukradł dla siebie Władimir Putin. Co to znaczy, że on go ukradł? To znaczy, że te tereny znajdujące się nad zatoką Marjelahti powinny znajdować się w granicach Parku Narodowego, a tymczasem mniej więcej 10 lat temu zbudowano tam rezydencję Putina. Tutaj możemy zobaczyć tereny, o których mowa. Za chwilę będziemy pokazywać nowe materiały. Centrum Dossier, rosyjskie medium śledcze, opublikowało pierwsze tak wyraźne i tak konkretne materiały o tym miejscu. Natomiast teraz już wiemy, gdzie szukać i możemy sobie to zobaczyć po prostu na Google Mapsach. Tu widzimy tą główną część rezydencji z lądowiskiem dla śmigłowca, z altanką naprzeciwko wodospadu i między innymi z przystanią dla jachtów. Jeśli pojedziemy dalej na południowy wschód, zobaczymy drugie lądowisko dla śmigłowca, drugi budynek i kolejną przystań. Jeszcze tutaj po drodze w zatoczce mamy hodowlę ryb. Tam jest nawet hodowla krów na wołowinę, także widzimy, że jest to całkiem ciekawy kompleks. Należy on oficjalnie do Jurija Kowalczuka, czyli jednego z głównych współpracowników prezydenta Putina, a Centrum Dossier pokazuje pierwsze tak wyraźne i tak dobrze pokazujące, jak to wszystko wygląda, materiały wideo. Tutaj na przykład od góry widzimy wodospad i altankę. Zresztą ta altanka, jak widzicie, wygląda całkiem reprezentacyjnie. Tutaj z kolei widzimy jeden z trzech budynków, wspomnianą hodowlę ryb. W tym konkretnym budynku, widzimy go na środku ekranu, znajduje się m.in. prywatny browar i sala herbaciana, a bliżej dolnej części kadru widzimy lądowisko dla śmigłowców i taką trawiastą platformę, na której prawdopodobnie ustawiane są systemy przeciwlotnicze, kiedy Władimir Putin znajduje się w pobliżu. Tutaj trzeba wyjaśnić, że faktycznie tego typu zabezpieczenia są istotne, ponieważ w dużej bliskości tego miejsca znajdują się kraje nieprzyjazne Federacji Rosyjskiej, zwłaszcza w tej chwili po wybuchu wojny nieprzyjazne.
Ponieważ jak tutaj widzimy, 30 km dalej jest granica z Finlandią. Cała ta rezydencja znajduje się na północ od Petersburga, w okolicach jeziora Ładoga. I jeśli by Finlandia zdecydowała się na przykład z jakiegoś powodu to miejsce ostrzelać, to tutaj systemy przeciwlotnicze tak naprawdę niewiele w tym pomogą, ponieważ wystarczy im tutaj zwykła artyleria lufowa, którą dość ciężko jest pokonać przy użyciu systemów rakietowych czy lufowych przeciwlotniczych. Niemniej tego typu środki ostrożności są tutaj używane. Możemy zobaczyć tutaj na zdjęciach Centrum Dossier wszystkie nieruchomości na terenie tej posiadłości Putina, jednej z wielu, dodajmy, posiadłości Putina. Ten budynek, muszę przyznać, wygląda dość komfortowo. Te tarasy blisko wybrzeża mogą się zdecydowanie podobać. Tutaj widzimy także starsze publikacje, w których dopuszczano, że to może być pałac Putina, ale tak dobrych, tak wyraźnych zdjęć i tak konkretnych informacji jeszcze nie mieliśmy na ten temat. Są tu nawet fotografie z wnętrza tej rezydencji. Mamy też informację, że znajduje się tam na przykład prywatna sauna nad samą wodą, czy w zasadzie na wodzie, dwie przystanie dla jachtów. O browarze już Państwu wspominałem, ale z ekstrawagancji jest tam na przykład także ogrzewana droga dojazdowa i oczywiście znajdziemy tutaj także takie kwestie jak po prostu drut kolczasty, kamery i innego rodzaju zabezpieczenia, które uniemożliwiają potencjalnym intruzom dostać się do tego miejsca. Wcześniej, tak jak mówiłem, ono nie było nieznane zupełnie. Wcześniejsze informacje pokazywały nam zdjęcia. Tutaj mamy z 5 listopada 2022 roku fotografię tego miejsca. Mamy mapkę, która wskazuje na to, co tutaj według dokumentów w teorii jest. Swoją drogą, według dokumentów te trzy nieruchomości to są spichlerz, chatka rybaka i dom ogrodowy. Także nazwy nie do końca odpowiadają temu, co tam faktycznie istnieje, bo są to po prostu rezydencje, a nazywają się w taki sposób, żeby to ukrywać. Więc tego typu fotografie już wcześniej krążyły, teraz po prostu mamy potwierdzenie, że jest to jeden z kolejnych pałaców Władimira Putina w wyjątkowo ładnym miejscu. Dodajmy, że w pobliżu swoją rezydencję ma Roman Abramowicz, a dodatkowo Jurij Kowalczuk, do którego należą na papierze Tę rezydencję Putina, posiada także kompleks hotelowy w pobliżu, na wypadek prawdopodobnie jakby potrzeba było tam w jakiś sposób na przykład urządzić kogoś, kto przyjedzie do Putina w odwiedziny, a niekoniecznie musi spać w jednej z putinowskich rezydencji, żeby nie drażnił gościa swoją, przepraszam, gospodarza, żeby gość nie drażnił swoją obecnością. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie po prostu kolejny przykład putinowskiego bogactwa, które powinno kłuć w oczy obywateli. Przypomnę, że był taki moment, kiedy wideo o pałacu w Gelendżykie nad Morzem Czarnym faktycznie obywateli Rosji zakuło. Tamten pałac był jednak o wiele mniej skromny. Tutaj mówimy jednak o trzech ładnych domach, a tam obserwowaliśmy coś, czego nie powstydziłby się XVIII-wieczny król Francji. Jednak i teraz przed wyborami tego rodzaju materiały po pierwsze dobrze, że się pojawiają. Twórcy tej publikacji, autorzy tego dziennikarskiego śledztwa mówią wprost, że znajdą wszystkie ukradzione przez Putina wodospady, wszelkie jego jaskinie ze skarbami i będą publikować wszystko, co tylko znajdą i kopać tak długo, aż znajdą wszystko. A teraz przed 15 marca, kiedy ludzie mają problemy ze znalezieniem jajek w sklepach i ogólnie toną w długach, co ostatnio przyznała nawet Komsomolska Prawda, wydaje się, że publikacja takich materiałów jest jak najbardziej na miejscu i między innymi dlatego postanowiłem, że także Państwo powinniście zobaczyć, jak sobie żyje władca narodu, który no niestety żyje o wiele, o wiele od tego skromniej. Dziękuję pięknie za uwagę. Dziękuję wszystkim, że wspieracie w różnych działaniach, które mają na celu i nagłośnić to, jak działa współczesna rosyjska władza, jak kłamie współczesna rosyjska władza i działania, które mają na celu powstrzymać rozszerzanie jej terytorialnego zasięgu, żeby kolejni ludzie nie musieli płacić swoim dobrobytem za to, żeby wąska grupa ludzi miała kolejne pałace. Dziękuję pięknie jeszcze raz za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.